Jeśli mówię, to to jest ten dzień, kiedy tradujemy sobie Pattersona Navy od Legend Boy. Patterson Navy dwadzieścia trzy tysiące K serial. I jednak nie z aukcji nie kupuję, tylko się traduję. Trade ticketa mamy i uwaga, rozpoczynamy. I za chwilę mamy Pattersona Navy. Uwaga. I czy to się dzieje? Mamy Patterson. G G. Mamy Pattersona Navy. Yeah. Dobra widzowie, więc jak widzicie, kupiliśmy sobie Pattersona, no i to tyle w tym krótkim odcinku. Nara.